Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla znaków ziemskich na pełnię księżyca dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Co jest przed Tobą ukryte? Byk, panna, koziorożec. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Byk. Co jest przed Tobą ukryte? Siedem mieczy. Co jest przed Tobą ukryte? Uch, rzeczywiście jest jakiś sekret. No, jest taka sytuacja, że coś tutaj dzieje się jakby wokół Ciebie, coś, co może nie być korzystne dla Ciebie. Może to być jakiś złodziej, oszust, jakiś kłamca, który tutaj e, może stara się Tobie coś wykraść, ukraść i rzeczywiście jest coś nie tak z tą energią. Czyli nie jest tak, jak Ci się wydaje. Coś tutaj jest ukryte, dzieje się w tle, pod powierzchnią, jakieś takie mogą być brudne sprawki i to może być jakaś osoba, która tu jest w Twoim otoczeniu i której nie można ufać. I w związku z tym to jest dla Ciebie taka pobudka. Rozejrzyj się wokół, czy nie masz takiej osoby, która działa nie na Twoją korzyść. A mając tą właśnie wiedzę, odkrywając jakby tą osobę, już wtedy będziesz wiedział, jakie działanie podjąć z korzyścią dla siebie. A zobaczmy, ta osoba, jakie są tutaj jej intencje tej osoby w siedmiu mieczach. Jakiś król monet, czyli tu chodzi o pieniądze, o sprawy majątkowe, nieruchomości, finansowe. Uważaj, jeżeli właśnie takimi sprawami się zajmujesz, bo ktoś tutaj może starać się cię oszukać, jakiś bardzo duży gracz, jakiś majątny człowiek, albo tu w ogóle chodzi o majątek, o sprawy rodowe, mogą być sprawy dziedziczenia, więc miej się tutaj po prostu na baczności. Ale jeżeli to ty jesteś sam, to ty sam jakby masz jakieś takie ukryte intencje, no to po prostu zrewiduj swoje stanowisko. No coś takiego. Ale podejrzewam, że tu jest ktoś wokół ciebie, który nie gra czysto. Ich może chodzić o pieniądze, o jakieś dobra. A może też chodzić o pracę. Jaka tu jest rada dla byka? Cztery kielichy.
Um. No nie siedź gdzieś tam w kącie, po prostu taki e, emocjonalnie jakby wycofany, e, roztargniony. Postaraj się tutaj w tej sytuacji coś ugrać dla siebie. Nie trać rezonu, nie rezygnuj, nie podłamuj się, tylko zobacz, jaka tutaj, jeżeli masz tą informację, bo to jest ukryte, ale ta informacja tu jest podana, to nie przejmuj się, po prostu emocjonalnie niech cię to nie rozstraja, tylko staraj się tutaj dostrzec szansę, co możesz z tą informacją dla siebie zrobić. I jak to y, obrócić na swoją korzyść. I jaka energia będzie ci sprzyjać. Bo tu możesz być po prostu podłamany jakby zachowaniem innych. Y, emocje odsunąć na bok, tu, tu jest coś ważnego się dzieje i tu potrzebne jest jakieś działanie, więc odsuń emocje i po prostu przyjrzyj się sytuacji i spróbuj tą sytuację jakby energię przekierować na swoją korzyść. Ale to będzie wymagać jakiegoś działania, jakiegoś odniesienia się dość szybkiego do tej sytuacji. Jaka energia Ci będzie sprzyjać około tej pełni? Odpoczynek. Hmm, odpoczynek, czyli może nie działaj też na szybko, działaj spokojnie, zatrzymaj się, przemyśl te sprawy, zobacz, co się wokół dzieje. No ale jak już załatwisz te sprawy na swoją korzyść, no to później po prostu daj sobie jakiś, wrzuć na luz, daj sobie jakiś relaks. Bo ta sytuacja może wymagać twoich żelaznych nerwów i taka będzie stresująca, no ale po tym wszystkim, jak już ci się uda to e, zała- e, załatwić dla, na korzy- z korzyścią dla siebie, no to wtedy po prostu wrzuć na luz, odpocznij sobie i nie przejmuj się więcej. I taki jest rozkład dla byka na pełni księżyca. A teraz zapraszam osoby spod znaku Panny na rozkład z okazji pełni księżyca dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Co jest przed Tobą ukryte? Panna. Co jest przed Tobą ukryte? Osiem buław. Co jest przed Tobą ukryte?
Umiarkowanie, cztery miecze. No coś tutaj się dzieje, tutaj energia pędzi, jakiś wir jest wydarzeń, coś bardzo szybko się dzieje, sprawy ruszają mocno do przodu, dużo się dzieje, jest dosyć szybka, gwałtowna energia, taka może być niespójna, niespójna w twoim działaniu. Ale ty co masz zrobić? To masz jakby też uspokoić tą sytuację, zharmonizować, połączyć ze sobą sprzeczne energie w tej sytuacji i je tak zalchemizować, uspokoić, zbalansować. No po prostu za dużo się dzieje, za szybko, nie nadążasz za tą sytuacją, jest jakiś wir wydarzeń i ty w związku z, w związku z tą e, dynamiką tej sytuacji masz być cierpliwy, spokojny, wyluzowany i zharmonizowany, a wręcz jeżeli zauważysz, że coś po prostu cię przeciąża, coś naprawdę czegoś jest za dużo, to ty masz się od tego odsunąć, aby uzyskać tak zwany święty spokój, a nawet pewne rzeczy poddać refleksji. Ale jeżeli uważasz, że tutaj jakaś akcja jest zbyt dynamiczna i coś za szybko się dzieje i to tempo ci nie pasuje, masz jak najbardziej prawo być w swoim środku, jakby w środku siebie, czyli taki zrównoważony, zbalansowany, zharmonizowany, a wręcz właśnie jeżeli czegoś jest za dużo, to po prostu tutaj karty zalecają: odsuń się na trochę, na chwilę, wycofaj się z tego wiru, z tego zgiełku, z tego chaosu. A jaka jest rada dla panny? dziesięć kielichów. No najważniejszy jest święty spokój, żeby w rodzinie czy w relacjach panowała harmonia, równowaga, taki błogi, święty spokój. Więc ważne jest, aby je, jeżeli coś się za szybko dzieje, za dużo, jest jakieś zawrotne tempo czegoś, należy to zwolnić, wprowadzić jakąś równowagę i raczej starać się uzyskać jakiś taki spokój, wyciszenie, relaks, bo czyli masz zadbać o swoje emocje, o spełnienie emocjonalne.
Czyli coś, co się dzieje szybko i to nie pasuje ci, no to ty w jakiś sposób masz wrzucić na luz, wyluzować się um, i zadbać o swoje harmonijne e, emocje. Niech po prostu ta sytuacja nie wytrąca cię z równowagi. Staraj się po prostu utrzymać jakby spokój i luz. I to może dotyczyć właśnie relacji. I pamiętaj o tym, że właśnie w relacjach, w rodzinie najważniejszy jest po prostu taki spokój, radość, poczucie szczęścia. Więc po prostu idź w tym kierunku. I w tym kierunku działaj, aby przywrócić jakby spokój i sielankę do rodziny czy do relacji. Jaka energia Ci sprzyja w tym czasie? W tym czasie działa, sprzyja Ci takie działanie intuicyjne. Po prostu to, to, ta wiedza, ta intuicja, która podpowiada Ci coś od środka, z Twojego wnętrza. To właśnie połącz się z tą swoją intuicją i tutaj jest może potrzebne takie właśnie działanie intuicyjne, a nie rozumowe. I taki jest rozkład dla Panny. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, papa. A teraz zapraszam osoby spod Koziorożca na rozkład, co jest przed Tobą ukryte na pełnię Księżyca. dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego i pełnia jest właśnie w znaku Koziorożca. Co jest przed Tobą ukryte? Pięć mieczy. Uh. Dziewięć mieczy. Ta karta mi się odwróciła, więc ona tu jeszcze raz wyszła, więc to jest bardzo ważne. Dziewięć kielichów i słońce. No więc ukryty jest jakiś konflikt, jakaś sprzeczka. Ktoś może tutaj ci nie sprzyjać. Są tutaj, jest tu kilka osób jakby bierze udział w jakiejś sprzeczce, utarczce. Jest tu ktoś taki arogancki, nawet awanturnik taki.
A, albo w ogóle jakiś konflikt ci grozi. Ta sprzeczka może wybuchnąć, ten konflikt może wybuchnąć. A, to wzbudza, nie wiem, może ty go czujesz, że coś takiego jakby się będzie rysować, bo ty już po prostu masz takie przeczucia właśnie tego i, i po prostu się jakby boisz, lękasz się, albo lękasz się tej konfrontacji już, bo może już bierzesz udział w jakiejś konfrontacji. I tu w tej konfrontacji nie ma wygranych stron. Wszystkie strony w jakiś sposób przegrywają i coś tracą. Ty boisz się po prostu czegoś takiego, to cię bardzo mocno stresuje, ale tu okazuje się, że koniec końcem nie taki wilk straszny, jak go malują, czy <laughs> diabeł, ale powiedzmy wilk, to, a tutaj wszystko się skończy dobrze, skończy się ugodowo, nie, nie ma potrzeby stresu, niepokoju. Wszystko tu dojdzie do harmonii, do równowagi. Strony jednak będą zadowolone, jeżeli też wykażą tą swoją dobrą wolę i sprawy tutaj już nabiorą jakby takiego słonecznego um, blasku. Właśnie. Więc koniec końcem wszystko tutaj się dobrze skończy, chociaż naprawdę może coś wyglądać strasznie, niepokojąco. Może to wzbudzać w tobie lęk, duże obawy, ale jakby um, zachowaj ten optymizm, to pozytywne podejście, bo tu sprawy wszystkie się wyjaśnią w sposób pozytywny, energia będzie na koniec pozytywna, będzie dużo klarowności, jasności, a nawet i jakiś rodzaj dużego zadowolenia dla ciebie. Tak więc nie przejmuj się, nie ma się co stresować tą sytuacją, bo tutaj wszystko obróci się na twoją korzyść i po prostu okaże się jednak, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. To po prostu tutaj jakby wyjdziesz na swoje, osiągniesz to, na czym ci zależy, poczujesz się zadowolony, spełniony, a nawet szczęśliwy. Tak więc tutaj jest jakby taki, y, takie przeczucie, że ten konflikt będzie taki duży, taki straszny. Tak się po prostu jakby przejmujesz, stresujesz na zapas, ale tu nie ma takiej potrzeby, bo wszystko tu będzie w porządku. Wszystko się, to coś, co nosi znamiona jakiejś przegranej, jakiegoś dużej utarczki, wszystko tu się skończy bardzo pozytywnie i w ogóle nie spodziewasz się nawet takiego korzystnego rezultatu. A jaka jest rada dla Ciebie?
Rada. As kielichów. Odrobina dobrej woli, takiego porozumienia, zrozumienia drugiej strony, nastawienie pokojowe, postawienie na zrozumienie, na współpracę, po prostu czyni cuda. Tutaj będzie jednak pokój, spokój, ugoda, zgoda i jak najbardziej pozytywne energie. Więc postaw na pozytywne energie, bo tu wszystko dobrze się skończy i, i po prostu strony biorące udział w, jakiejś, w jakimś konflikcie tutaj dojdą do porozumienia. I wszystko będzie pięknie. I jaka energia Ci tu będzie sprzyjać około tej pełni? Jaka energia Ci będzie tu sprzyjać? Sweetness, słodkość. E, więc no, bądź po tej słonecznej stronie mocy. E, nie braknie tu takich słodkich momentów w Twoim życiu, tutaj około tej pełni. Jednak okaże się, że wszechświat tutaj wrzuca Ci słodycze pod nogi, same słodkości. Oczywiście pod warunkiem, że Ty będziesz umiał dostrzec i docenić te małe, słodkie chwile. Więc spodziewasz się jakby takich najgorszych rzeczy, a tu się okazuje, że jednak wszystko będzie świetnie. No po prostu będzie dużo miłych, słodkich momentów. Ważne, żebyś te słodkie dary od wszechświata zauważył, docenił i w nich się rozsmakował. I taki jest przekaz dla koziorożca, dla znaków y, ziemskich na pełnię księżyca. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.